Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, drodzy Państwo. Witamy wszystkich Wieniawitów. Witamy z cmentarza Rakowickiego w Krakowie. 28 listopada roku pańskiego 2022. Drodzy Państwo, i przyszliśmy dzisiaj na pogrzeb Ryszarda Henryka Kozłowskiego, znanego inżyniera, wynalazcę geotermii czy propagatora geotermii, podziemnego spalania węgla i tak dalej, i tak dalej. Wieloletniego pracownika Politechniki tutaj krakowskiej, patriotę, człowieka szlachetnego. A z naszego punktu widzenia człowieka, który przyczynił się do wskrzeszenia Królestwa Polskiego, pamiętamy profesora z jego pobytu w czasie tej sesji, nazwijmy ją, insurekcyjnej w znaczeniu nie takim jak insurekcja kościuszkowska, tylko insurekcyjnej w znaczeniu, czy rezurekcyjnej, byśmy nawet powiedzieli, raczej chyba rezurekcyjnej, drodzy Państwo, 18-20 marca 2016 roku. Wtedy profesor przybywa do Zamku Leszczyńskich w Rydzynie i uczestniczy i bierze udział w wskrzeszeniu Królestwa Polskiego. Było to wiekopomne dzieło, jesteśmy za to bardzo wdzięczni, dlatego tu dzisiaj jesteśmy. Ale oddaliliśmy się od miejsca pochówku profesora, nagraliśmy tą część pochówku, przemów i tak dalej, to udostępnimy Państwu, być może to będzie link podpięty. Ale drodzy Państwo, spotkaliśmy osobę, która przyprowadziła nas tutaj na grób Rozalii Celakówny i właśnie przed tym grobem się znajdujemy. Wcześniej byliśmy przed grobem ojca Kiersztyna, jakby ojca duchownego, czy właściwie nie ojca duchownego, bo to propagatora właściwie kultu Rozalii Celakównej jako świętej osoby, drodzy Państwo, i osoby, która no, też swoją posługą jako pielęgniarka, ale też jako, drodzy Państwo, służebnica pańska, można powiedzieć. Jako osoba, która, drodzy Państwo, miała widzenia, objawienia i której Jezus się objawił i której powiedział, dlaczego nie obieracie mnie za króla Polski. I to, że dzisiaj tutaj jeszcze leży Rozalia Celakówna, nie jest przeniesiona do jezuitów, no to wiadomo, że lobby kościelne, czy antylobby, czy jakby to powiedzieć, pseudolobby kościelne, no nie chce tego kultu promować, Chrystusa Króla Polski, Lechii, Króla Polski Lechii, nie chce tego promować. Czyli to, co było w 1939, Hlond wysłał Celakównę na badania psychiatryczne, skończyło się nieszczęściem.
okupacji niemieckiej. No i kler zachowuje się dosyć podobnie, chociaż ostatnio 8 biskupów podobno podpisało apel o to, żeby jak najszybciej ze stanu służebnicy Bożej wynieść ją na ołtarz w formule błogosławionej. Drodzy Państwo, kiedyś to wierni ogłaszali błogosławionych i świętych. I my tutaj w tym miejscu też ją uznajemy za błogosławioną i świętą jednocześnie, tak? Bo to od nas zależy. Nie, że wyłączność na ogłaszanie świętych ma Kościół, a szczególnie Watykan. Co ma Watykan, szczerze mówiąc, do kultu w Polsce, służebnicy, do Rozalii Celakówny? Drodzy Państwo, gdyby nawet Rozalia Celakówna nie miała tych objawień, to rozum podpowiada i nasza wiara, że Chrystus jest królem narodów, w tym narodu polskiego, czyli jest królem Polski. I my od 6-7 lat już składamy śluby brzeskie w Brześciu Kujawskim, które właśnie intronizują Jezusa Chrystusa na króla Polski i uznają go, bo generalnie są to śluby homagialne, czyli uznające, dające pokłon, hołd, a nawet ktoś by mógł powiedzieć hołd lenny. To nam nie przeszkadza. Wobec Chrystusa Króla Polski. Czyli to jest ten nasz król duchowy Polski Lechii. I dopiero jeżeli ma się tego ducha, to możemy zarządzać własnym ciałem, własną mową i własnymi czynami. Jeżeli nie ogarniemy tego ducha, to kim my jesteśmy? Kim my jesteśmy przed tym obliczem? Prochem i niczym, jak pisał Mickiewicz, drodzy Państwo. I tutaj dzisiaj w formule też oddania posługi w postaci konduktu żałobnego, pochówku jaśnie wielmożnego, świętej pamięci Ryszarda Henryka Kozłowskiego, który właśnie włożył tą cegiełkę w budowę Królestwa Polskiego, ale w formule Królestwa Polskiego z Królem Polski duchowym na czele Jezusem Chrystusem i Maryją Królową Polski też, Królowej Korony Polski. A my jesteśmy tylko śmiertelnym jakby tutaj przedstawicielem Królestwa Polskiego Jezusa Chrystusa. Jakby uosabiamy, jesteśmy ciałem Jezusa na ziemi tutaj, ale duch to jest Jezus Chrystus jako Król Polski. Tutaj Celakówna, drodzy Państwo, no ma jakby zasługi, ale mówimy jeszcze raz, nawet gdyby nie było jej, to, drodzy Państwo, trzeba by rozumem dojść, że Jezus no, upomina się o to. Przecież objawił się i powiedział Celakównie, dlaczego nie, tak jak Mancinelliemu, prawda, Matka Boża się ukazywała, dlaczego nie ogłaszacie mnie królową Polski, czy korą Korony Polski, dlatego odpowiednikiem Mancinelliego jest Celakówna Rozalia. To Jezus powiedział, dlaczego Polacy nie ogłaszają mnie swoim królem?
Drodzy Państwo, ponieważ to była zakonnica, w związku z tym przekazała swoim opiekunom duchownym i oni mieli obowiązek to przekazać i przekazali to. Ale skończyło się w ten sposób, że została skierowana do psychiatryka, drodzy Państwo, no i nie intronizowano, tak? Potem te śluby takie, nazwijmy to, właśnie niedoskonałe, czy niedobre, czy wadliwe, łącznie z tymi ślubami łagiewnickimi, dalej narażają naród polski na kolejną karę Bożą za nieposłuszeństwo kapłanów, za nieposłuszeństwo innych. No my jesteśmy posłuszni. Nikt nam nie może tego zarzucić, bo bez zbędnej zwłoki. 16 lipiec 2016 zostaliśmy obrani, a już 30 października święto Chrystusa Króla wynikającego z Quas Prima, z encykliki Piusa XI, złożyliśmy śluby homagialne w Brześciu Kujawskim. W Brześciu Kujawskim dlatego, że tam się urodził Władysław Łokietek i dlatego też, że tam w ołtarzu jest Chrystus ukoronowany. Rzadko w ołtarzach polskich Jezus Chrystus jest ukoronowany. Drodzy Państwo, jeszcze może w tym miejscu jeszcze raz się pomodlimy, bo przed chwilą modliliśmy się z panią taką Ritą, która nas tu przeprowadziła, z Bodzanta po matce. Drodzy Państwo, teraz się pomodlimy właśnie w intencji Polski, Królestwa Polskiego. Święta Rito, Święta Rosalio, uczyń wszystko, żeby Polska była w pełni królestwem i uczyń wszystko, żeby Jezus był królem Polski w dosłownym, przenośnym tego słowa rozumieniu. Żeby wszyscy uznali Jego cześć i chwałę i żeby nie było takich wybiegów, takich trików, prawda, że król wszechświata wystarczy. No nie wystarczy, drodzy Państwo. Gdyby wystarczyło, nie byłoby na krzyżu napisu to jest król żydowski, tak? Król żydowski, czyli narodu żydowskiego. Tam nie było, to jest król wszechświata. Piłat nie kazał umieścić napisu, tu jest król wszechświata. Tylko kazał umieścić, to jest król żydowski. Dlatego my musimy, drodzy Państwo, jako Polacy, naciskać na kler, żeby Rozalia była przeniesiona do jezuitów, żeby otoczona była właściwym kultem, jak ten Mancinelli, tak? Jako osoba, która orędowała i oręduje już spoza grobu za tym, żeby Jezus Chrystus był uznany jako król Polski Lechii. A przynajmniej król Polski, tak? My mamy ten myślnik Lechia, bo uważamy, że to jest długa, długa historia i dlatego dodajemy myślnik król Polski Lechii. Myślę, że nikomu to nie przeszkadza. Drodzy Państwo, jesteśmy wdzięczni Opatrzności Bożej, że tak się złożyło, że pochówek świętej pamięci Ryszarda Henryka Kozłowskiego był, można powiedzieć, 9 dni, o ile dobrze liczymy, od śmierci, że mogliśmy tutaj dzisiaj opatrznościowo być.
Zaraz po konferencji dotyczącej stanu obronności Polski i Polaków wczoraj, która miała miejsce w Krakowie, w Miodosytni, drodzy Państwo. To jest osobne linki będą podpięte, drodzy Państwo. Nie jesteśmy tu koniunkturalnie, bo troszkę to tak wychodzi jakby, ale drodzy Państwo, to wszystko jest opatrznościowe. Nawet to słońce, które zaświeciło dzisiaj przepięknie, jak już zakończył się pochówek świętej pamięci Ryszarda Henryka Kozłowskiego, znaczy słońce, które zaświeciło tak promieniście, mamy 28 listopada, no, dał sygnał Pan Bóg prawdopodobnie, że jest mu to miłe, co się tutaj dzieje wokół profesora, prawda? I my tylko to zauważamy. Naszym zadaniem jest zauważyć znaki opatrzności Bożej. Jesteśmy bardzo wdzięczni Panu Bogu, że mogliśmy dzisiaj tutaj być, że mogliśmy pokłonić się przed grobem ojca Kiersztyna, który właśnie propagował tą osobę Rozalii Celakównej, który też zginął tragicznie, pochowany, niedoceniony, pewnie też zasługujący na miano męczennika świętego, drodzy Państwo. No ale szczególnie mówimy tutaj Rozalia Celakówna, prawda, która tutaj na cmentarzu rakowickim na pewno cieszy się, bo widać po ilości zniczy i wieńców, drodzy Państwo, cieszy się należnym szacunkiem i wieńcem, i szacunkiem i drodzy Państwo, i czcią, ale no, wydaje nam się, że zasługuje na to, żeby ją przenieść do kościoła jezuitów, a jezuitom apelujemy i nawet dajemy taką przyganę, że za mało się starają. Modlitwa nie wystarczy, to muszą być działania, tak? Tu muszą być działania, bo zginiemy, po prostu bo zginiemy, tak? Co prawda jest tutaj napis, że co 19 każdego miesiąca o godzinie 16 w Krakowie w Bazylice Najświętszego Serca Jezusowego przy ulicy Kopernika 26, no, odbywają się msze święte, drodzy Państwo, w intencji właśnie beatyfikacji służebnicy Bożej Rozalii Celakówny. Ale, drodzy Państwo, oczywiście my jako wierzący, wierni, robimy wszystko, ale Kościół i hierarchowie muszą też tutaj zrobić swoje. Także połączyliśmy dzisiaj tutaj wizytę, nasz obowiązek, byśmy powiedzieli chrześcijański, złożenia do grobu doczesnych szczętów profesora Kozłowskiego, a jednocześnie odwiedziny tutaj na cmentarzu rakowieckim ojca Tadeusza Kiersztyna i Rozalii Celakówny, drodzy Państwo, sługi Bożej, po naszemu już świętej, tak, według nas już świętej, drodzy Państwo. Także niech w trójkę ojciec Kiersztyn, Rozalia Celak, Celakówna i Henryk Kozłowski orędują za tym, żeby w pełni rozkwitło Królestwo Polskie Lechii, a żeby Jezus był powszechnie uznawany, tak przez hierarchów, jak i rządzących, jako król polski Lechii. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Zmówimy krótką modlitwę. Wieczne odpoczywanie racz jej dać Panie, a światłość wieku, racz im dać Panie, a światłość wiekuista i świeci aż na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać Panie, a światłość wiekuista i świeci aż na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać Panie, a światłość wiekuista niech świeci aż na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju Chrystusa. Amen.